Na odcinku, na kanale drugi taki poradnik dziwny, głupi jak tamten. Jak ze słuchawek zrobić głośnik. Kolejny, tylko teraz mamy takie słuchawki bardziej gamingowe i zobaczymy, czy one są lepsze od tych jako głośnik. Są na pewno tańsze, a dostałem w zestawie jest laptopem, więc nie wiem, ile kosztują. Tak, tutaj mamy na maksa włączone słuchawki firmy MSI. Puśćmy Tokyo Drift bez przekleństw, oczywiście, ładny kanał, fajny, family friendly, tak. Zobaczcie, lepiej. Lepiej jest. Zobaczcie, jaki mocny bas. Widzicie? Jaki, zobaczcie, tutaj wygląda, jakby tutaj był głośnik, ale nie ma, to jest taka obudowa fajna, słuchawki. Możecie nie założyć, a jakby to się ściągnęło, to było głośniej, ale lepiej tego nie ściągać, bo już jeden raz ściągnąłem, miałem problemy, żeby założyć. Więc dziękuję, polecam takie słuchawki, aby mieć głośnik. Opłaca się za tą cenę kupić głośnik, ale jak na przykład dostaliście je do laptopa albo dostaliście sobie z głośnika słuchawki, to fajnie. Więc cześć. Dziękuję oglądanie. Jak chcecie, możecie zostawić subskrypcję, ale jak tylko chcecie, bo ja nie zmuszam. Nie mówię łapkę w górę, jak też, jak chcecie. Dobra, jak chcecie, to zostawcie. A jak nie chcecie, to nie zostawcie. Cześć.